Siemano, z tej strony PlayGame, a dzisiaj gramy w Mario and Sonic Tokyo dwa zero dwa zero, z tego co wiem, ale nie mam pełnej wersji, więc mam zero. No dobra, nie wiem, jak się w to gra. To jest dobra, nie mam pełnej wersji gry, więc nie mam pełnych trybów, ale zagramy sobie może w strzelanie z łuku. Zagramy sobie jako Mario. No i lecimy wreszcie z grą. Nie umiem w to grać. Dobra. L. Jak? Ajajaj. No nie. Dobra, mamy zielone. To jest ciężka gra. Nie jest takie łatwe. Demo oczywiście jest za darmo. Każdy, kto ma Mario, może sobie w to pobra- pobrać, zagrać. No i na razie jesteśmy pierwsi w tabeli. O, najpierw trzeba. Dobra, musi to być perfekcyjny strzał. <gasps> Mamy środek chyba, tak? Środek mamy, widzowie. Widzowie, środek.
O, mocny wiatr jest, więc już mniejszy. To będzie super. Mamy super! Jeden. Ważne, że tym ten się udało. No i jest ogólnie fajna mega gierka. Jeszcze to nie koniec chyba, chyba. A więc dobra, wróciłem. Kontynuujemy granie. Widzicie, są tu postacie um, i z Mario, i z Sonika. Jest na przykład Tails, który o, reprezentuje Finlandię. Jest na przykład też Knuckles, który reprezentuje Portugalię. No więc tak ogólnie tutaj wygląda to. Final round, trzecia runda. Ty, ja nie, ja nie celowałem. No co jest? Ja nie celowałem. Nie, przegram przez to, mówię wam, przez to przegram. Albo nie wiem, mi się już pomyliło te kliki. No więc fajna gra. Olimpiada wygrana. No i fajnie. Gra fajna. Ocenka. No. Uuu, patrzcie, tu jeszcze mamy. O, to jeszcze sobie tylko spróbujemy. Ja. A i teraz będziemy Soniciem. Jak to się gra?
Sonic, first jump. Not warmed up enough? He ran too far. Foul.
Jak się w tym skacze gra? W tej grze skacze?
Second jump.
Dobra, ogólnie w to grać nie umiem.
Is this fast enough? A bit lacking in energy.
Aha!
That jump didn't cover too much.
Dobra, dobra.
Final attempt.
Jak macie Switcha, to opłaca się nawet demo pobrać, bo sobie pogracie fajnie.
Not warmed up enough. The jump too high. That didn't go too far.
Nie, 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 nie. Jeszcze raz trzeba spróbować tą konkurencję. Jeszcze raz widzowie.
Sonic on the first jump.
Teraz, teraz wygrywamy tą konkurencję.
Is this fast enough? Oh no, what happened?
<gasps> Pomyliły mi się przyciski.
Foul!
No nie no. Kurde.
On attempt number two.
Tutaj kamerzysta, kamerzysta. Niech nagra ten super skok. Kamerzysta. Ale Sonic, czy dobrze to wykona?
The angle was perfect.
No nie, w to nie umiem grać.
That jump didn't cover too much. Third attempt.
Taka fajna muzyczka w ogóle.
Is that enough speed? Now we'll see. A tiny jump.
No fajna gra, tylko ja w to nie umiem grać. Ogólnie. Może Soniciem to się ciężko gra. Weźmy sobie Mario.
Mario on attempt number one. Not warmed up enough?
Polecam nawet demo tą grę, ona jest tylko na Nintendo Switch, z tego co wiem.
Is the angle too low? That didn't go too far.
Dobra, ja po prostu nie umiem w to grać.
On attempt number two. Is this fast enough? The jump too high. A tiny jump.
O Boże, jakie dziursko żem zrobił.
On the final jump. Is that enough speed? And the result is... That jump didn't cover too much.
Dobra, to koniec w dzisiejszym filmie na tyle. No i... Mm, no to w sumie tyle. Gra się naz- nazwa gry w opisie, jak to zainstalować, no i to tyle na dziś. Yy, papa, subskrybujcie po więcej.